Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Porannego Trolla, czyli cyklu dla porannych ptaszków, dusz czy cokolwiek, którzy spać nie mogą lub po prostu muszą iść do szkoły, do pracy, cokolwiek i chcą posłuchać zwykłego, prostego, miłego, mam nadzieję, gadania porannego. Bardzo fajnie, że w tym momencie wybraliście mnie, siedzicie sobie wygodnie, jedziecie czy słuchacie mnie przez słuchawki idąc. Ale tak czy inaczej bardzo miło, że chcielibyście posłuchać o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz jest to rzecz związana z jutrzejszą wielką, gigantyczną premierą Wiedźmina. No cały świat praktycznie growy na to czeka, gry komputerowe. Teraz jesteśmy zalewani, przynajmniej nie wiem, tak z mojej perspektywy, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jeśli chodzi o premierę gry komputerowej, masa różnego rodzaju reklam, czy, czy w telewizji, czy billboardy, prasa oczywiście z każdej strony i nawet media, które zazwyczaj narzekają na gry komputerowe, mówią, że kurczę, jutro, ale super, ale fajnie, kurde, a pewnie jak coś się stanie, nie, nie wiem, jakiś młody człowiek coś komuś zrobi, sprawdzą mu komputer, stwierdzą, że o, grał Wiedźmina, o, to jest zła gra. No ale dobra, zostawmy w tym momencie tę sprawę. Ja bym chciał w kwestii parę słów powiedzieć promocji gier planszowych. Strasznie, ale to strasznie mi się podoba, jak podeszli, podeszły redziaki do promocji gry komputerowej. No tego jest cała masa. Oczywiście gigantyczny budżet, to się kompletnie nie umywa do tego, co w tym momencie my mamy, gracze planszówkowi. Mianowicie chodzi oczywiście o Wiedźmina grę planszową, której promocja właściwie praktycznie się nie odbyła, no bo po cholerę coś promować, co i tak się sprzeda, ludzie czekali, no przecież kurde, zobaczcie, z jednej strony mamy autora, gdzie jest autor? No dobra, ale wszyscy wiedzą, kto jest autorem. Jakie to jest wydawnictwo, jakie są grafiki, no co mogło nie wyjść? No okazało się, że wszystko. I promocja tej gry praktycznie nie funkcjonowała, bo i tak się sprzedała. Ba, nawet widziałem taką fenomenalną scenę, jak jakieś dwie kobiety, to było bodajże w grudniu, podesz, poszły do sklepu i okazało się, że ten nasz kochany Wiedźminek, no może mało kochany, ale Wiedźmin jest tylko jeden, jedyny na półce. Rany, już myślałem, że będą jakieś, nie wiem, zapasy w błocie o tego. W końcu stwierdziły dwie panie, jak już nie były w stanie ustalić, która była pierwsza i po co chciała, że będą sobie to, uwaga, licytować. I ten Wiesiek yy, zlazł za chyba dwieście siedemdziesiąt złotych, nie pamiętam, ale pozdrawiam dwie panie, a szczególnie młodzież, dla której to kupiły. Mam nadzieję, że gra rzeczywiście była warta tej ceny, przynajmniej dla Was. I teraz po co to wszystko mówię? Żeby z jednej strony było ciekawie, z drugiej po to, żeby zaznaczyć jedną rzecz. Szkoda i cały czas bardzo mocno żałuję, że premiery gier planszowych w Polsce są, może powiedzieć, słabe, to za dużo powiedziane. Tak jak powiedziałem, różnica budżetów, ale Naprawdę przykro mi, że nie, nie, nie stoją na jakimkolwiek poziomie. One po prostu się pojawiają i, i tyle. Czasami na jakimś mniejszym czy większym konwencie, ale temu nie towarzyszy y, jakaś taka, y, oczywiście na miarę możliwości finansowych, napompowana pompa albo pompeczka, no nie wiem, cokolwiek, y, żeby to w jakikolwiek sposób, nie wiem, grało i buczało. Zupełnie też pomijam y, fakt y, pewnego rodzaju mojej mini mini zazdrości, kiedy zobaczyłem, w jaki fantastyczny sposób zostali potraktowani recenzenci gier komputerowych, kiedy zostali zaproszeni na premierę, przedpremierę tej gry, do jakiegoś specjalnego obozu zorganizowanego pod jakimś tam miasteczkiem, kiedy mieli jakieś zabawy, konkursy, różne rzeczy do wygrania, koncert zespołu, który robi ścieżkę do Wiedźmina pod koniec. No naprawdę wow, wow, żeby nie było, nie domagam się czegoś takiego dla siebie, ale też coś więcej dla graczy, którzy czasami czekają na tytuły. Mam nadzieję, że nie będzie to głos w próżni i kiedyś doczekamy się jakiejś naprawdę bardzo fajnej, zrobionej z pompą premiery gry planszowej. Naprawdę, drodzy wydawcy, gracze już na to czekają. To już nie jest taki rynek, jakim był kiedyś. To była jedna rzecz, absolutnie żadne żale, tylko po prostu prawda. No i ostatnia rzecz, dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego maja będę brał udział w Hop Cola Można Inaczej, czyli taka rzecz zorganizowana dla youtuberów. Ja tam się jakiś czas temu zgłosiłem, szczerze niespecjalnie liczyłem, że zostanę zakwalifikowany i spośród masy kanałów zostało wybranych czterdzieści sześć albo osiem, w tym właśnie Game Troll T V, którego będę reprezentował ja i moje lico, gdzie będzie spośród tych czterdziestu kilku kanałów wybranych najpierw dwanaście, to ten weekend, a później jeden, ten super fantastyczny, najlepszy i mam nadzieję, że będzie to bardzo dobra rzecz dla promowania planszówek. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób, który będzie w tym momencie niekonieczny, będziecie mnie w tym wspierać, ponieważ nie chodzi w tym momencie o jakiekolwiek promowanie, nie wiem, czy mnie, czy, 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 czy samego kanału, chociaż no nie ukrywajmy, to też, ale promocji gier planszowych jako fajnego hobby. Może dzięki temu kiedyś doczekamy się fajniejszych premier gier, chociażby, lub po prostu wzrostu zainteresowania i żebyśmy nie mieli problemów szukania, z kim można byłoby teraz pograć. Słuchajcie, z tymi przemyśleniami Was zostawiam na ten tydzień. Mam nadzieję, że będzie dla Was przefantastycznie i udany. No i cóż, do następnego porannego trolla. Trzymajcie się. Hej!